Cześć, znajdujemy się przed Świdnickim Teatrem. Dziś po raz kolejny będziemy mogli zobaczyć spektakl Metro. Sprawdźmy, co uczestnicy czują przed występem i kto przyszedł ich obejrzeć. Chodźmy.
Wybudujemy wieżę, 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 wieżę.
A stresujecie się przed występem?
Nie, w ogóle.
Nie, wcale. To już występowałyśmy, tak.
Troszeczkę się stresujemy, Ale już to było dużo razy. Nie wiem, czy byliście, <laughs> ale było naprawdę fajnie, także mamy nadzieję, że dzisiaj też tak będzie.
Bardzo stresujesz się przed występem?
Nie, raczej nie, tak raczej luzik.
A dużo mieliście prób?
Były trzy próby i takie, no, że całość robiliśmy i w sumie tylko po razie, czyli w sumie trzy razy robiliśmy to.
A jak przygotowania? Stresujesz się bardzo?
Nie, już nie. Prześpiewałam przed chwilą na próbie i jest okej. Także nie mogę się doczekać.
Okej, a skąd w ogóle wziął się pomysł, żebyście wzięły udział w czymś takim?
To nasz pomysł był.
Również pana Mirosława Jabłońskiego pomysł z MDK-u.
Pan Mirosław Jabłoński jest bardzo kreatywnym człowiekiem, on to wszystko wymyślił i postawił na nas, że my sobie damy radę.
Tak.
No i my oczywiście co? Musimy podołać i mamy nadzieję, że to wszystko dzisiaj wyjdzie pięknie, cudownie.
To nie był łatwy gest, mówili, że ucieka. Tak chciałam lśnić, tak chciałam.
Kobiety u stóp mych się tłoczą, wokołem fortuna.
To niesprawiedliwe.
Wcale nie wiem już co, tylko czuję, że teraz to nieważne, już jest wszystko jedno, czy słońce, czy deszcz.
Bardzo mi się podobało.
Rewelacja. Tym bardziej, że moje dwie wnuczki tańczyły, także pełen zachwyt. Super dla organizatorów.
Bardzo mi się podobało. Trochę... Jeśli były, to nie było ich widać na pewno.
Na pewno wokaliści byli niezwykle, niezwykle utalentowani, bardzo mi się podobali. Również tancerze bardzo podobały mi się, szczególnie tancerki.
No super, bardzo, bardzo. Ja lubię takie imprezy.
Nasze dzieci występowały, to, że nasze dzieci występowały.
Bardzo mi się podobało. Wykonawcy byli świetni, oczywiście aktorzy również, tancerze po prostu wspaniali. Atmosfera na scenie była super nieziemska. Było ekstra.
Pełny kwiatów.